No, witam was w 36. odcinku mojego let's playa gry The Evil Within. Ostatnim razem walczyliśmy z okrutnym hentajowym potworem z tentaklami i w ogóle i wszystkim. I szczerze powiedziawszy, mam nadzieję, że no niech ta gra się już skończy. No nic, nie ma co płakać. Trzeba grać. Czy ja mam po pierwsze kluczyk? O, kluczyka chyba nie mam. Nie, nie mam kluczyka. No nic, skoro nie mam kluczyka, to znaczy, że została mi tylko wizyta w żelowni i będę mógł kontynuować, bo mam chyba dość żelu na drobne poprawki. Głównie zapasy amunicji mnie interesują, zapasy zapałek, szczerze powiedziawszy, mnie najbardziej w tym momencie interesują, więc rozejrzyjmy się. Amunicja, granaty, zapałki. A, zapałki już mamy maksowane. No to chyba strzykawki. I guess. Z braku alternatywy. Wprawdzie strzykawek nie znajduję ich aż tak dużo, ale zawsze się przydadzą. No, zawsze się przydadzą. No dobra, wysiadaj panie. Idziemy. Mam sporo całkiem amunicji do pistoletu, co mnie nawet cieszy. Okej. Wychodzimy. I teraz będę mógł wejść tutaj na górę wreszcie. Za tymi tutaj, za tym generatorem. Gniewny gieniek generator. O. Przynajmniej mam taką najszczerszą nadzieję i chęć. Czy może to jeszcze muszę molestować? Tak wygląda. Tak jest, muszę do lift wciągnąć wszystko, więc resetujemy. Wybieramy część. I winda już jest zaopatrzona. No, swoją drogą chyba właśnie rozwiązałem tą zagadkę poprawnie. Wszystko jest włączone. <laughs> A widzicie, jak odpoczynek człowieka rozluźnia. Hej, no, włączyłem windę przecież. Co jest? The hell? Już jest włączona. Widzę, że się świeci. A, bo no oczywiście, że generator nie jest odpalony. Jasna sprawa, więc trzeba troszkę pomaszować jeszcze.
Się nie grało dłuższy czas, to się zapomina. O! Się zapomina o takich rzeczach. Swoją drogą, fajna to dźwignia, która sama wyskakuje do góry. Dobra, rozejrzyjmy się, jak tam stan mojego uzbrojenia, bo widzę, że raczej jest słaby w tym momencie. Tylko w zasadzie mam shotguna, to może przerzucę się tymczasowo na łuk. Na łuk i strzały. No, tymczasowo będę korzystał z tego uzbrojenia. Problem każdej sekcji z windą. Nie ma na co patrzeć, jak się jedzie. Dobra. Znaczy, no, z drugiej strony ja nadal jestem troszkę ślepawy, więc i tak nie mam na co patrzeć za bardzo, ale mam najszczerszą nadzieję, że jest to tymczasowe. Bo już się w sumie ciągnie drugi miesiąc, kurde. Zaczynam się bać o swój wzrok, no ale nie o tym jest ten let's play, także. Hello! Dobra. 3 do 1, że jak dojdę do końca, to to zacznie spadać lub spadnę razem z tym na dół. Takie są moje przewidywania. Na chwilę obecną. Żel. Krew. Okej. To coś nowego. Mam stać, mam iść. Przynajmniej tyle mogę pochwalić twórców gry, że tego się nie spodziewałem. Czekaj, co tam było napisane, bo widzę, że to jest jakiś komunikat do mnie. You will... Tak? You? You. Bardzo dobrze. You will die. Zgaduję kolejne słowo. Die, albo lose, albo. No nie wiem, die albo lose. Suffer. No dobra. Niech będzie. No cześć! Jak tam? Nie chce już pan klaskać za bardzo? To co, mam uciekać, zanim się stoczy? Yep. Okej, no połowicznie zgadłem, powiedzmy. No dobra, jestem tu. Ludzi tłum, a myśli takie dziwne. Nie wiem, czy sam tego chcę, bo nikt tu nie jest winny. Myślę, że nie stało się nic, nic, nic. Myślę, że nie stało się nic, nic, nic. Myślę, że nie stało się nic.
You've published my research in your name again.
Did you think I wouldn't find out?
And I have done you a favor.
Oh, favor.
You have no credentials. You'd never appear in a reputable journal otherwise. Nobody in the world knows you even exist.
Yeah.
Oh, but they will know. I have surpassed you in every way you can imagine.
Jakoś mało mnie to obchodzi, co oni tutaj...
I have what I need. All that's left is the procedure.
Indeed.
Indeed.
That is why we are here.
We?
Oui. Tak po francusku.
You wouldn't dare. You couldn't complete it without me.
Precisely.
Tak, oni go teraz złapią, wrzucą go do maszyny i stąd się zaczął burdel. Hubris tradycyjnie jest najgorszą rzeczą możliwą, tak, tak, tak. No, cześć.
Trying to make me feel sorry for you?
Okej, ta sytuacja znowu. Mam sporo amunicji do pistoletu, przynajmniej wolnej, więc myślę, że przerzucę się na pistolet na chwilę obecną. Oj, fuck off. Okej. Tego się nie spodziewałem. No to co, odpinamy panów z Matrixa, I guess. Ech. Leżeć! No. O! Cudownie, kolejny chapter skończony. To oznacza, że koniec gry się zbliża. Nie sprawdzałem, ile jest chapterów, więc mam nadzieję, że zostało ich niewiele. Naprawdę, mam taką szczerą, kompletnie nadzieję. No ale cóż, czas pokaże. No, cześć! O, Claire de Lune. Późniejszy fragment. Tylko, no wiadomo, stripowany. Powiem ci, kobieto, że moje serce jakoś nie leży w interesowaniu się tą fabułą za bardzo. Tak kompletnie szczerze powiem pani. Ale muzykę owszem doceniam, jest piękna. Wprawdzie przykro mi, że teraz... Aha.
Były gorsze pobudki, I guess. Wprawdzie szkoda, że The Evil Within zrujnowało mi do końca utwór, prawda? Który nawet lubiłem, który gra w zakończeniu do Ocean's 11 i Ocean's 13 chyba. Właśnie ten utwór. Dzień dobry. Dostałem Jolkę?
Nobody here at all?
Nothing at all! Nothing at all! Feels like I'm wearing nothing at all. No ale dobra, skoro nie ma tutaj nikogo, to nie mam po co tutaj iść. Bo żelu nie mam dość na jakikolwiek rozsądny upgrade. Zresztą szczerze powiedziawszy, i tak mam srogie wrażenie, że zmarnowałem wszystkie swoje upgrade'y, zwłaszcza na to melee. Tego melee sobie nie... Ej, no! Gro! I dzięki temu marnuję czas na łażeniu bez sensu. No dobra, skoro nikogo tu nie ma, to idziemy na tron, I guess. No albo nie wiem, zajrzeć tutaj z tyłu? Aha. Rozumiem.
Ruvik?
Losing our minds.
What?
Losing our minds. Losing our minds. Losing our mind. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds.
No cześć. Czy mogę zainteresować pana kopią Biblii?
This way.
Czy jestem pewien, że chcę mu zaufać? Bo chyba nie jestem pewien. Ale znając naturę tej gry, powinienem się rozejrzeć najpierw. Okej, czyli dostałem małe pole do pooglądania sobie swojego pomieszczenia byłego. A teraz się coś stanie oczywiście. Bo to jest długi korytarz. A zasada jest taka, że jak długo trzeba gdzieś biec, patrząc w tym samym kierunku, to coś się stanie.
Hey, wait!
Cioto maty! Chyba za dużo w Katawa Shoujo gram. <laughs> No, woda. Nie da się ukryć.
Czego ode mnie chcesz, gro? A, przycisk. No dobra.
All right, kid, where are you taking me?
You're off to see the wizard, the wonderful Wizard of Oz. No dobra, to był ten korytarz. Nie wiem, powinienem się chyba bać, powinienem się niepokoić albo jakoś wyrażać cokolwiek nad niechęć w chwili obecnej, ale ta gra po prostu straciła szansę na zrobienie na mnie wrażenia dobrego, no. Najzwyczajniej w świecie jest już za późno. Nieważne, jak zajebiste rzeczy się teraz mogą dziać. Przykro mi, The Evil Within. Naprawdę chciałem cię lubić, bo słyszałem parę dobrych rzeczy o tobie.
This way. This way.
Słyszałem parę dobrych rzeczy. Daj mi go dokończyć. Słyszałem parę dobrych rzeczy o tobie, słyszałem, że siedzieli przy tobie deweloperzy Residentów, choć ściśle... Sebastian! Choć ściśle rzecz biorąc, powinna to być informacja dla mnie, że prawdopodobnie razem z dobrymi rzeczami z serii Resident przyjdą też te złe. No ale nic. Będę miał czas narzekać, jak przejdę tę grę w końcu. Skoro już się podjąłem. Wiedźmin wyszedł niedawno. Ale Wiedźmina nie będę robił. Za długo, za długo to by było zdecydowanie.
Beacon, just like Joseph said.
Bacon? Jeśli powiesz puszka piwa po angielsku z jamajskim akcentem, to powiesz bekon z brytyjskim akcentem. Bacon. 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 O, odwrotnie. Jak powiesz puszka piwa z typowym bacon, z typowym angielskim akcentem, to mówisz bekon z jamajskim akcentem. Porąbało mi się, przepraszam was. Czy to są skrzynki specjalnie dla mnie? No jakże jestem zadowolony z tego obrotu sprawy. Bo to na pewno nie oznacza, że zapasy mi nie będą potrzebne. No czy? Ciekawe, gdzie Leslie Nielsen mnie prowadzi. I am serious. And don't call me Shirley.
I knew it.
Ale że co? Że masz naryte we łbie? No ja też to wiedziałem. No, tak od połowy gry sobie zdałem sprawę, że to, co się tutaj dzieje, nie jest, ściśle rzecz biorąc, prawdziwe.
Ale przynajmniej fajny flanger w muzyczce. Czyli co, mam zwiedzać stare lokalizacje, bo twórcy najwyraźniej stwierdzili, że nie chce im się robić nowych. Przynajmniej ja tak to rozumiem. Bo nie widzę symbolizmu za bardzo w odwiedzaniu starych lokalizacji w chwili obecnej. Może jestem za głupi, akceptuję tą alternatywę. Jak najbardziej. Przynajmniej muzyczka się poprawiła. Tum, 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 tum. No. <laughs> Akurat ten jeden raz. Schodzę po drabinie, mój facet ma niezły rytm. Całkiem nieźle schodzi, mimo że nic to nie znaczy. I ta drabinka jest zajebiście długa.
They used on me must have been my own. I was aware of every slice, every severed nerve, every tug of flesh pulled away from my bones until absolute darkness overtook me.
Really?
Darkness and pain. A thousand other sensations as they probed my cerebrum, examined my work. An eternity of intensity.
Cudownie.
Pain. Pleasure. Rage. Ecstasy. Blending together into a single piercing noise. Until the darkness was broken by sparks, like twinkling starlight.
Okej.
The pain, the noise, the light blends together, takes shape.
Stąd chyba przyszedłem?
The place I know so well.
Czemu to się zamyka samo?
My prison. My home.
My wife. <laughs>
You brought this on yourself.
Z kim ty rozmawiasz, facet? What? Okej, to się stało. Jej, mogłem te drzwi kopnąć. Obligatory sewer level. Który to już? Trzeci? Jak nie ma jak zrobić bardziej creepy lokalizacji, no to oczywiście, że idziemy do ścieków. Kanałów ściekowych. Tum, pum, tum, pum. Tum, pum, tum. O. Nic tu nie ma dla mnie poza żelem. Z jednej strony nawet cieszy mnie taka alternatywa, że poziomy składają się głównie z łażenia, bo... Czekaj, moment. Czy ja dobrze widzę? Dobrze widzę, okej.
To ja chyba jeszcze wracam. Bo tutaj widzę było coś do zeksplorowania. I tak będę łaził, bez sensu. A odcinek już wypadałoby w sumie kończyć. Chyba skończę tu ten odcinek, także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Bo mi się, szczerze powiedziawszy, nie mogę powiedzieć, że mi się podoba. O, amunicja, jej. No i cóż, tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.